Witajcie poligamiści, jest poniedziałek, a to jest dniówka. Jak co dzień podsumowujemy to, co wydarzyło się na Polygamii. Dzisiaj dniówka będzie krótka i konkretna, a ja dodatkowo schowałem się za szybą, ponieważ od kilku dni umieram na katar i wcale nie zamierza mi to przejść. Mimo że zamknąłem się w domu z PlayStation Vita na weekend i starałem się nie wychylać nosa na mróz, to czuję się coraz gorzej, więc jeśli znacie jakieś sposoby na katar, to podzielcie się nimi w komentarzach, bo wykorzystałem już chyba wszystkie, które znam. Rozmaite środki tylko na katar, duże porcje czosnku oraz trunki mocniejsze od herbaty. Nic nie pomogło, więc jeśli znacie jeszcze jakieś sposoby swoich babci, mam lub innych osób, które wiedzą, jak leczyć katar, na przykład szamanów, to proszę o podzielenie się, jest szansa, że dożyję jutra. Tymczasem na Polygamii właśnie PlayStation Vita króluje. Przede wszystkim filmiki z 6 gier, które dostaliśmy do tej pory. Starałem się nagrać takie gameplaye, żeby coś było widać i można było zobaczyć możliwości PlayStation Vita, ale jednak wiadomo, że filmiki z kamery nie dadzą tego samego efektu, co patrzenie na ekran konsoli. Więc żebyście mogli popatrzeć na ekran konsoli, a przynajmniej bardzo niektórzy z Was, wybraliśmy się dzisiaj do Złotych Tarasów w centrum Warszawy, żeby popytać różne osoby, jak im się PlayStation Vita podoba, czy by ją kupiły, czy podobają im się gry i grafika. Piotrek i Tomek chodzili, pytali różnych ludzi, nie tylko takich, którzy wyglądali na graczy, ale takich, którzy zupełnie nie wyglądali na graczy. I w sumie macie na wideo obraz tego, jak nowa konsola Sony podoba się ludziom. Zimno było, więc musieliśmy się schować w centrum handlowym. Poza tym Konrad wygrzebał bardzo fajny teledysk o dziewczynach, które niespecjalnie lubią Farmville i postanowiły o tym rapować, bo oni lubią uprawiania wirtualnych ogródków. Obala to obraz dziewczyn, jaki mogliście mieć. Nie wszystkie dziewczyny kochają gry na Facebooku, jak widać. Rap jest może nieco nieporadny, ale przez to jest taki fajny i spontaniczny, więc w sumie warto go obejrzeć, zobaczyć, co śmiesznego dzieje się w internecie. W końcu internet i najfajniejsze treści w nim to te właśnie, które tworzą użytkownicy sami z siebie i spontanicznie. Tak jak na przykład dniówki. Poza tym, a propos treści stworzonych spontanicznie do internetu, pies Dragonborn, który urzekł mnie dzisiaj, sposób na mróz dla waszego psa, a jednocześnie nawiązanie do Skyrima. Zobaczcie koniecznie te świetne ubranka dla jamnika oraz dla psa rasy Beagle. Psy nie wyglądają na specjalnie zadowolone. Jak ktoś stwierdził słusznie w komentarzach, pewnie wieczorem rozprawią się z butami właściciela i podziękują mu za zrobienie z nich zjawiska w internecie. No ale cóż, to już jego problem. I ostatnia ciekawa rzecz na Polygamii dzisiaj to recenzja City of Secrets. Paweł Winiarski przeszedł tę sympatyczną w grę, w której jednym z głównych bohaterów jest pies Reksio. Nie wiem, czy widzieliście już jakąś grę z psem Reksio. Okazuje się, że nasz polski bohater kreskówek może sobie radzić równie dobrze jak ci zagraniczni w grze. Paweł pograł i choć gra wyglądała na produkcję dla dzieci, to bawił się całkiem dobrze i podzielił się wrażeniami na Polygamii. Poza tym oczywiście sporo newsów, coś o save'ach w Mass Effectie 3, których jeszcze nie macie, ale już nie powinniście ich kasować, o Hawken, które będzie darmowe i o wielu innych rzeczach. Zapraszam więc na Polygamię do poczytania. Ja się już z wami żegnam i idę się dalej leczyć z kataru. Do zobaczenia, cześć!